Wake up to the sunshine, baby.
Każdy dzień w szkole podstawowej nr 1 w Białymstoku zaczyna się podobnie. Gwarem dzieci, uśmiechem uczniów, szkolnym rytmem. Ale to już 110. rok takich poranków. Szkole patronuje Juliusz Słowacki, a jego słowa o wolności i marzeniach inspirują kolejne pokolenia uczniów jedynki.
Taki dźwięk towarzyszył uczniom od 1915 roku.
Oznajmia początek i koniec lekcji.
Zmienił się świat, miasto, szkoła, ale to wciąż trwa nauka.
Dzisiaj nie mamy już dzwonków, potrafimy sami przyjść punktualnie na lekcję.
To pomaga nam w skupieniu i organizacji czasu.
Kiedyś kreda i tablica, dziś technologia i pomoce cyfrowe. Zmieniło się wiele, ale nie zmieniła się pasja do nauki i ludzie, którzy tę pasję przekazują. Te mury pamiętają wiele. Pokolenia uczniów, które dorastały tu razem, z marzeniami, przyjaźniami i wspomnieniami, które pozostaną z nimi na zawsze. Pamiętają też tych, którzy tworzyli tę szkołę przez lata, dyrektorów, nauczycieli i pracowników szkoły. Każdy z nich zostawił tu swój ślad, niewidoczny, ale trwale wpisany w historię jedynki. Dziś szkoła to nie tylko lekcje, to przestrzeń rozwoju, kreatywności, wspólnoty. Każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku, a przygoda z nauką od pierwszej klasy. W naszej szkole nauka to nie tylko litery i liczby, to odkrywanie świata z ciekawością, zabawą i przyjaciółmi z boku. Uczymy się kreatywności i odwagi w sięganiu po swoje marzenia. Dbamy, by szkoła była miejscem, do którego dzieci przychodzą z radością. W naszej szkole uczymy się nie tylko z książek. Tu pasja, ruch i radość z aktywności idą w parze z nauką. Jednym z największych atutów naszej szkoły są zajęcia short tracku, szybkiej jazdy na łyżwach, która rozwija refleks, kondycję i ducha współpracy. Pod okiem doświadczonych instruktorów nasi uczniowie doskonalą nie tylko umiejętności sportowe, ale też odwagę, wytrwałość w dążeniu do celu, wzajemnego wsparcia i zdrową rywalizację. W naszej szkole wierzymy, że ruch to radość, a sukces zaczyna się od pasji. W jedynce uczymy, że pomaganie ma moc. Nasz szkolny klub wolontariatu Promyk z Serca to coś więcej niż akcje i wydarzenia. To lekcja empatii, odpowiedzialności i współpracy. Nasi uczniowie pomagają seniorom, wspierają schroniska, organizują zbiórki i kiermasze charytatywne. Nawet najmniejsza pomoc może mieć ogromne znaczenie. Wierzymy, że dobro wraca, a pomaganie to najlepsza lekcja życia. W naszej szkole nauka języków to nie tylko lekcje, to prawdziwa przygoda z komunikacją, kulturą i odkrywaniem świata.
Realizujemy projekty międzynarodowe, bierzemy udział w grach i zabawach oraz ćwiczymy poprawną wymowę. Każdy język to nowa perspektywa i nowe możliwości. Im więcej języków znamy, tym dalej możemy na swoich skrzydłach lecieć w świat. Nigdy nie brakuje pasji, zaangażowania i ducha rywalizacji. Chętnie bierzemy udział w licznych konkursach, od przedmiotowych przez artystyczne i sportowe. Z każdym rokiem osiągamy coraz większe sukcesy, zdobywając nagrody, wyróżnienia i cenne doświadczenia. Każdy konkurs to dla nas nie tylko okazja do sprawdzenia swoich umiejętności, ale też do odkrywania nowych pasji. 110 lat to tysiące uczniów, setki nauczycieli, jedna historia. Historia, która nadal trwa.
Wake up to the sunshine, baby. Wake up to the weekend, baby. Every day is a holiday. Whoa, whoa, oh, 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 whoa, whoa. Wake up to the sunshine, baby. Wake up to the day. Wake up to the weekend, baby. Every day is a holiday. Whoa, whoa, oh, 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 whoa, whoa. Wake up to the sunshine, baby. Wake up to the day. Wake up to the weekend, baby. Every day is a holiday. Whoa, whoa, oh, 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 whoa, whoa.